Okej, widzowie. Wiem, że to jest dopiero mój drugi filmik i ani jednego subskrybenta jeszcze nie mam. No, ale dzisiaj będziemy grali w Fortnite'a. Może ktoś zna, może ktoś nie zna. I będziemy grać w dwie gry. Będziemy grać w Battle Royale i w reaktywację. Więc my lecimy dalej, a wy macie oglądanie bardzo fajne. No i lecimy po 5 subów. Tyle jeszcze dodam. Sorry za dźwięk, ale taki sobie ustawiłem w grze. Możecie pisać w komentarzach, czy zmienić muzykę, czy nie zmienić muzyki w lobby, żeby wam jakby wiecie, o co chodzi, nie? Ale jeszcze chciałbym powiedzieć, że będziemy grali też w Robloxa i Minecrafta. I będziemy też wrzucać właśnie filmiki z ryb i z piłki nożnej. Więc od razu mówię, że no tutaj będzie dużo rzeczy nagrywane ogólnie. No i naprawdę prosiłbym was o to, żebyście nie hejtowali, bo ja mam pierwszy raz swój kanał, no i trochę nie wiem, jak tu się to tak robi, nie? No i po prostu nie chcę, żebyście hejtowali. Jak nie hejtujecie, to bardzo wam dziękuję. A my lecimy do gry, a wy do oglądania.
Możecie też, jeżeli się znacie na Fortnite i wiecie ogólnie, jakie są gry, to możecie mi pisać, w co możemy następnym razem zagrać, jak będziemy grać w Fortnite'a. I chciałbym jeszcze do tego dodać, że gry są podzielone. Więc powiem wam tak, będę wrzucał codziennie po, myślę, że 12 odcinków. 9 odcinków właśnie takich długich, a dwa shortsy, nie? A więc po 11 właśnie takich odcinków i myślę, że właśnie będziemy robić tak, że będziemy właśnie mieli tak ustalone, w jakie dni robimy, czyli na przykład, bo ja ogólnie w weekendy tutaj tylko mogę nagrywać, bo czasami będę nagrywał co dwa weekendy, dlatego właśnie tak nagrywam dużo. A czasami co weekend, nie? Więc tego. Więc no.